Witamy w Katedrze Biologii Molekularnej Uniwersytetu Gdańskiego. Biologia molekularna to dział biologii, która zajmuje się procesami życiowymi na poziomie cząsteczek, czyli molekuł. W szczególności zajmujemy się makromolekułami, czyli takimi związkami jak kwasy nukleinowe, w tym DNA i RNA, białkami, cukrami, które występują w organizmach i które odgrywają w nich bardzo istotną rolę. Jeśli przyjdziecie studiować biologię i będziecie specjalizować się w biologii molekularnej, to możecie wykonywać pracę w tej właśnie katedrze. A nad czym pracujemy? Nad wieloma zagadnieniami. Mamy kilka zespołów, które pracują nad zarówno biologią molekularną organizmów bardzo prostych, takich jak bakterie czy wirusy, jak i najbardziej skomplikowane, w tym zwierzęta, ssaki, ale również człowiek. Co badamy? W przypadku badań mikroorganizmów badamy specyficzne wirusy, które nazywają się bakteriofagami. Te wirusy atakują komórki bakterii, namnażają się na nich, często niszcząc je, ale niektóre potrafią dłużej współżyć z bakteriami, przebywając w ich organizmie, a szczególnie ich materiał genetyczny jest włączany do materiału genetycznego bakterii. Badamy również choroby genetyczne człowieka. Choroby, które związane są z mutacjami, czyli defektami genetycznymi. Badania te prowadzone są w celu zarówno zrozumienia mechanizmów tych chorób, jak i poszukiwania nowych leków, co jest szczególnie trudne, dlatego że przecież w przypadku choroby genetycznej chorują wszystkie komórki organizmu, a zatem leczenie jest szczególnie trudne, ale podejmujemy się tego wyzwania. Badamy wreszcie choroby autoimmunologiczne, czyli mechanizmy chorób, które wywołane są tym, że nasz organizm zaczyna błędnie rozpoznawać swoje własne cząsteczki jako obce i sam je atakuje. Próbujemy znaleźć sposób leczenia tych chorób, jak również dokładniejsze zrozumienie jego mechanizmów. W badaniach naszych używamy nowoczesnych metod biologii molekularnej, w tym inżynierii genetycznej, ale również metod mikroskopowych, zaawansowanych metod cytometrycznych, jak również metod związanych z analizą kwasów nukleinowych, DNA, RNA, białek i oddziaływania między tymi cząsteczkami. Zarówno robimy to w komórkach, jak i na modelach zwierzęcych.
jak i w układach in vitro, czyli po wyizolowaniu poszczególnych cząsteczek i badaniu ich oddziaływań w probówce. Jeśli jesteście zainteresowani nowoczesnymi badaniami biologicznymi na poziomie molekularnym, czyli najbardziej wyrafinowanym z obecnie znanych poziomów badań biologicznych, chcecie poznawać nowe rzeczy, chcecie badać rzeczy trudne, ale również najbardziej interesujące, zapraszamy do Katedry Biologii Molekularnej, do studiowania biologii i specjalizowania się w tym zakresie.